Siemanko, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z Steal a Brainrot i dzisiaj widzowie mamy Mexico Update, czyli będzie Mexico Event, więc ja mam już przygotowaną, słuchajcie, moją potężną pałkę po to, żeby rozwalić taki, wiecie, taką piniatę, bo będzie piniata, nie wiem, jak to dokładnie będzie działać, ale wiecie, no ma być piniata, więc generalnie jak jesteśmy zaproszeni na imprezę, no to już sobie to zaproszenie <laughs> przyjęliśmy, no jesteśmy gotowi. Co prawda widzowie, mamy też nową rzecz tutaj i właśnie ją zrobimy, bo są to Los Tacoritas, tworzone z dwóch właśnie Tacorita Bicicleta, więc generalnie widzowie przepotężny nowy craft trwający godzinę trzydzieści, bo jest to secret. Ja mam takie dwie właśnie takoritki bicykletki. Mam też swoją oczywiście sto siedem milionów na sekundę. To jest widzowie mój najpotężniejszy brainrot, dzięki któremu wbiję na pewno czternasty rebirth mega szybko. Później Olusi też wbijemy, no bo wiecie, jest i tak już bliziutko, nie? Mam trzynasty, ona ma dwunasty. Dzisiaj oczywiście z Olusią gramy. No i słuchajcie, ciśniemy, maszyna do wytwarzania i drugi właśnie Tacorita Bicicleta. To będzie taki początek, nie? Ja już się przygotowuję, to będzie trwało półtorej godziny. Robuxów nie wydaję, głupi nie będę, wiecie, niech sobie to po prostu się tworzy, ma czas, no to niech się tworzy. cztery biliony za stworzenie. Uwaga, klikamy, mamy i teraz widzowie wytwarza się to półtorej godzinki i za półtorej godzinki oczywiście sprawdzimy, co nam wyjdzie, a zanim to, to polecimy z piniatą i nowym Mexico Event, bo będzie chyba jakiś właśnie taki, no słuchajcie, totalnie meksykański evencik, że wiecie, totalnie mapa się zmieni, wszystko się pozmienia. Oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, pokażę wam wszystko, pokażę wam też nowy secret, jak widzicie, tylko no musimy poczekać, nie? Bo ja nie będę wydawał widzowie, nie ma co. Ja nie jestem głupi, ja nie wydaję widzowie na maszynę, no znaczy wiecie, no mógłbym, ale, ale nie, nie będę wydawał. Dobra, czekamy ładnie, czekamy też na event, za chwilę dosłownie no dziesięć minut jak to nagrywam i mamy admin abuse, no i generalnie też właśnie ten Mexico event. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dobra widzowie, przed samym eventem mamy nowego lika, słuchajcie, jest to Lucky Block z czapeczką na głowie, taką meksykańską czapeczką, czyli najpewniej, no wiadomo, nowy trade'ik, nie? Nowy trade, który ma właśnie taką czapkę meksykańską. No powiem wam, że Mexico Hat normalnie potężnie wyjeżdża. No raczej na tego Lucky Blocka nic nie dostaniemy, to weźmy go sobie. No i słuchajcie, zobaczymy może od razu, jak wygląda ta czapeczka na jakimś brainrocie. Zobaczymy, co w ogóle trafimy i czy nam się coś uda, wiecie, takiego sensownego trafić. Zakładam, że będzie to oczywiście ten taki piesek, wiecie, ten po prostu, ale w sumie taki piesek meksykański, mega fajna sprawa. Pozostało dziewięć minutów, widzowie, dziewięć minutów, potężnie. Dobra, zróbmy ten opening malutki, no i zobaczmy, co nam z tego wyleci. Otwórz blok szczęścia dla fanów tacosów. W ogóle jak to tłumaczy, dobra. Lucky bloczek, widzowie, z nowym trade'em, czyli meksykańską czapeczką. Proszę nie piesek, dobra, no przynajmniej nie pies. Co prawda Gatito Tacoto i tak nie jest czymś, co bym bardzo chciał, ale wiecie, no przynajmniej patrzcie, widzimy tego trade'a. To jest nowy trade'ik, czyli właśnie meksykańska czapa. Dobra, to czekamy dalej, zobaczymy, jak będzie wyglądała sama piniata i sam Mexico Event. Dobra widzowie, zaczyna się event. W tym momencie zaczyna się event i mamy tutaj, słuchajcie, karaluszki chyba, normalnie. Patrzcie, co tu się dzieje, La Cucaracha w ogóle.
Dobra, więc mamy pewnie też taki, wiecie, taką muzyczkę La Cucarache. Ej, dają traity, patrzcie, dają normalnie kapelusiki na głowę brainrotów. Co tu się dzieje? Chłop na trąbce gra, nie? Tam w ogóle na jakimś tym, tamburynie. Nie wiadomo, tutaj ma te marakasy. Co tu się dzieje, widzowie? No przepotężny trejcik, ale jestem ciekaw, ej, ja sam macham tymi marakasami, chyba to marakasy są, nie wiem dokładnie, zobaczymy. Ale słuchajcie, no jeżeli chodzi o ten event, nie trwa długo, bo trzy minuty jak zostanie odpalony. No i mamy trzy minutki eventu, nie? Jestem ciekaw, w jaki sposób to działa, jak na przykład miałbym zdobyć coś tam fajnego. Ej, założysz mi czapkę, stary, na głowę? Dobra, nie założy mi raczej. Świnina Bombardino dostała, także no wiecie, taki brainrot, który nie jest jakiś mega specjalny. No na pewno tutaj muzyczka jest, której niestety no nie da rady pokazać na razie. Patrzcie, Meksiko, nie? Meksykański event potężny, kaktusiki, mapka wygląda no przepięknie. Jestem ciekaw właśnie, jak się zdobywa. Ej, leci! Leci nowy secret! La Cucaracha, widzowie, w ogóle co tu się dzieje? Wąsaty robal, nie? Wąsaty robal normalnie do zdobycia do kolekcji. No to się z Olą podzielę, słuchajcie, weźmiemy sobie, ja wezmę, później Ola weźmie, no i będziemy sobie, wiecie, żeby do indeksu wleciało. Więc tak, mamy tego La Cucaracha. Czy on coś zdobędzie, no na przykład, nie wiem, swoją czapkę? W ogóle wyobraźcie sobie La Cucaracha Secret z traitem właśnie tą czapką. Byłoby fajnie, tylko nie wiem, czy mu nałożą. Prawdopodobnie się nie uda, ale jeszcze czekamy. Dobra, zobaczmy, czy mu nałożą, czy nie nałożą. Uwaga, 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 czy nałożą? No nie wiem, czy nałożą, widzowie. Dobra, możemy kupić. A nie, bo tutaj za blisko jest. Dobra, źle, źle kupiłem, źle kupiłem. Dobra, widzowie, więc mamy tego La Cucaracha. No i La Cucaracha jest, czekajcie, to jest nowy brainrocik, no wiadomo, ale gdzie on jest dokładnie? On jest, widzowie, pomiędzy, uwaga, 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 chyba bardzo nisko, pomiędzy Los Traleritas, Traleritos, a między właśnie tym Extinct Tralero. Dobra, obok zaraz La Carkerkara. Dobra, więc tak, La Cucaracha. No dobra, więc mamy La Cucaracha nowego secreta. No i słuchajcie, ciekawe, ciekawe. No nie wiem, czy dostaniemy jakąś piniatę. Miała być jakaś piniata. Także wiecie, czekam na to, żeby zobaczyć tą piniatę, nie? Bo aktualnie, no La Cucaracha fajnie, dostaliśmy darmowego secreta, spoko. Znaczy pewnie dlatego, że odpalony jest event i z tego eventu właśnie jest ten La Cucaracha. Tylko miało być jeszcze coś właśnie a propos tej piniaty, nie? Więc zobaczmy, zobaczmy jak to pójdzie. O, Lawaka dostaje bubbleguma, no idealnie widzowie, no bo ma przynajmniej milion na sekundę. Inaczej nie ma sensu jej nawet brać, naprawdę. On jest tak starutkim secretem, że, że to nie ma sensu. No Bini Pizzani z czapą na głowie, patrzcie jak ziomal wygląda, nie? Przepotężny, widzowie, common. Naprawdę fajne są te czapki. Miałem nadzieję, że na tego La Cucaracha wjedzie czapa, żeby miał podwójną czapkę, nie? Tak jak tutaj ten kotek, ale, ale no nie da się. Wiecie, że kotek ma czapkę, on by miał taką podwójną czapę totalnie. Dobra, czekamy i zobaczymy, czy będzie jakaś ta piniata, o której mówili, czy totalnie jednak to był scam. No nie wiem, zaraz się przekonamy. Dobra, widzowie, admin odpala ten event po raz któryś. O, mamy piniatę! Patrzcie, faktycznie jest piniata. Czy my możemy ją rozwalić na przykład kijem po prostu? Zobaczmy, czy to tak działa. Chyba nie do końca. O, to, to tak działa!
Piniata ma jeden procent szans, że zdropuje Rare Brainrota. Ej, bijemy ją, bijemy ją, Olusia, dawaj, po głowie, po głowie tą piniatę, czyli jeden procent mamy tylko na to, że z tej piniaty poleci jakiś Rare Brainrot. Co tu się dzieje? Ej, naprawdę jej się chyba nie da do końca rozwalić, tylko trzeba w nią nawalać non-stop, no i wtedy wiecie, jest szansa, że nam coś wyleci, tylko ciekawe, czy będziemy tutaj mieli tego farta, czy nie. Jeszcze możemy przypadkiem siebie uderzyć, nie? To jest kolejna sprawa. Wyobraźcie sobie, jak na publiku by było. Tam każdy by latał i coś by totalnie się działo. Dobra, i koniec piniaty. Naprawdę tak króciutko to trwa. Pół minuty chyba tylko jest w tej piniacie, żeby ją porozwalać. Ej, co tu leży? Patrzcie, co to jest? Normalnie mamy jakiegoś torcika. Torcika cake trapa. No dobra, to są generalnie te takie słodyczowe, słodyczowe, nie wiem, czy to tak można nazwać, no słodycze, wiecie, jeżeli chodzi o broń, takie słodkie bronie. To już było, nie? Był taki N P C, który dawał słodkie bronie. No mamy tego trapa, w którego wpadnie Olcia, bo przypadkiem go zostawiłem, także generalnie no tak to wygląda, ale no piniata, no, no nie wiem, no nic specjalnego na razie, no wiecie, jeden procent szans, że coś dropnie, więc po prostu no nie trafiłem, nie? Nie trafiłem. Biłem z Olusią, no chyba uderzyliśmy go, znaczy tą piniatę dziesięć razy, coś takiego, no i w sumie tyle, nie? Ma, ma, słuchajcie, Lucky Block ma kolejną czapeczkę i admin Lucky Block ma czapeczkę, o gościu, ale pięknie to wygląda, naprawdę, admin Lucky Block idealnie, idealnie tutaj siadło. No fajny jest ten event, kwestia tylko, że piniata jest bardzo króciutko, bo chyba tylko pierwsze pół minuty, no i tak naprawdę tyle. Ewentualnie wypadają rzeczy typu właśnie ten Cake Trap albo Rare Brainrot. Wiecie, o co chodzi, jeżeli rozwalicie piniatę, to może wam dropnąć tak naprawdę, słuchajcie, no może nie dropnąć, ej, mam czapkę? Chłop mi czapę założył! Czapkę mi chłop założył, co, co tu się dzieje? Ej, dobra, nie sądziłem, że mogę ja dostać czapkę na głowę, nie? Powiem wam, że mega, mega fajnie. No tego, tego naprawdę się nie spodziewałem. Totalnie, widzowie, no nie, no nie, no teraz to naprawdę, naprawdę mnie rozwaliła ta giereczka. Nie sądziłem, że tak po prostu dostanę czapeczkę. Ej, znowu jest, znowu jest piniata! Nawalamy piniatę. Czy jakoś wyżej skacze? Nie, chyba mi się tylko wydaje. Dobra, nawalamy w nią. No jest jeden procent, że coś tam dostaniemy fajnego. No dawaj, dawaj, dobra, bij to, bij to, stary. Nie wiem, czy można bić to czymś innym w ogóle. Na przykład, no nie wiem, zobaczmy w sklepie szybciutko. E, Olusia tu bije, ale jakbym na przykład pistoletem paintballowym, patrzcie, pistolecikiem, dawaj, dawaj, czy da się to walnąć? Chyba nie, chyba się nie da. Dobra, chyba się nie da. E, Kakto hipopotamo, tutaj nic nie wyleciało, nie? Znowu nic nie ma z tej piniaty chyba takiego. Ej, albo mamy pecha, albo tak naprawdę trzeba jak najszybciej ją bić i jest tylko jeden procent przy uderzeniu, że cokolwiek wypadnie, jakiś brainrot, nie? Chyba, tak to wygląda. No na pewno, na pewno mam super czapę, nie? Ale niestety brainrota żadnego dopóki co w ogóle nie widzieliśmy, nie? No jest lipa, widzowie. Aktualnie jest totalna lipa. La Cucaracha kolejna. Oto dla Olusi będzie La Cucaracha. Dobra, więc tak, widzowie, jeżeli chodzi o... Ej, wyleciało coś, patrzcie, mamy... Dobra, czyli mamy tutaj Jelly Guna. I Jelly Gun, przetestujmy na Olcie, jak, jak działa Jelly Gun. Coś jej robi? Pewnie nie. Generalnie pewnie ma na...
No nie wiem, może ma na ekranie jakiś tam jelly, czy coś takiego. W każdym razie, widzowie, są to oczywiście narzędzia takie do atakowania, które mogą dropnąć, albo dropi właśnie ten rare brainrot. No aktualnie nam nic nie dropło. Dobra, La Cucaracha leci i ten La Cucaracha będzie dla Olusi, bo ja już mam, no to wiecie, tak naprawdę no nie będę zabierał drugiego. Widzowie, co się dzieje? Ola puszcza na mnie jakieś pierniczki. Patrzcie tutaj, co tu się odwala. Piernik mnie klepie, piernik mnie klepie. Ej, zobaczcie, mamy tutaj kolejny jakiś przedmiot, mamy też ten candy launcher. Ej, co jest? Patrzcie to! Jo, teraz potężnie jakieś tutaj normalnie konfetti leci. Ej, no te pierniki mnie tu klepią cały czas. Dobra, bijemy Olcie, bijemy Olcie, bo się odpaliła, widzowie. Nie wiem, co robi te konfetti, czy to jakkolwiek ma działać, czy jak. Dobra, co my jeszcze tutaj mamy? Mamy jakąś taką bombkę. To są już rzeczy, które chyba były. Candy bomb. Patrzcie, Sugar Rush. Co jest? Odpaliłem coś. Ej, co tu się odwala w ogóle? Co tu się odwala? Mamy admin abuse'a i mamy właśnie event Mexico znowu. Tylko kwestia teraz, co to było? Takie konfetti, coś takiego, ale no piniaty dalej nie ma. Czy jest to chyba zbugowane, nie? Ta piniata jest zbagowana. Sprawa jest taka, że jak mamy Mexico event, albo ogólnie po prostu, cały czas dostajemy jakieś różne candy bronie, nie? Tak naprawdę. To chyba nie leci z piniaty. Z piniaty mamy po prostu jeden procent szans, że będzie właśnie, wiecie, do jakiś taki rare brainrot. No niestety póki co nic tutaj nie ma. Sami troszkę oszalał i odpalił kolejnego Lucky Blocka Secreta, słuchajcie, kolejny Secret Lucky Block, którego będziemy mogli sobie wziąć i słuchajcie, był też Karkerkar, czyli właśnie Brainrot krzesło, był też, słuchajcie, nowy tutaj, generalnie Los Tacoritas został dodany do Craft Machine i słuchajcie, w Craft Machine, jeżeli chodzi o Los Tacoritas, to oczywiście my już mamy je wytworzone i teraz będziemy je odbierać. Dlaczego? Bo sami całego, słuchajcie, cały czas, który miałem w maszynie, skipnął po prostu, czajcie, więc od razu możemy sobie wziąć tego Los Tacoritas, jakoś tak. No i generalnie dowiedziałem się, że też jest właśnie jednoprocentowy secret z tej piniaty i faktycznie on wtedy wylatuje z niej i jest pod nią, więc nie idzie od nowa na dywanie jak coś, tylko po prostu od razu wam leci z tej piniaty. Niestety my nie trafiliśmy prawdopodobnie, jakoś tak nie widziałem, żeby było. Mamy też Mateo Rainbow, nie wiem, czy go w ogóle miałem kiedykolwiek, wiecie co? Może go jednak wezmę. Dobra, weźmy go i odpalajmy, słuchajcie, Los Tacoritos. Zobaczmy, jak one wyglądają. Też widziałem, że jest chyba nowy Duk Duk Duk, coś takiego. Nie wiem, nie pamiętam, czy dokładnie tą nazwę wypowiadam. W każdym razie, widzowie, odpalamy maszynę i klejmujemy nowego Brainrota Secreta, widzowie, Los Tacoritas, trzydzieści dwa miliony, patrzcie, jakie malutkie, jakie malutkie taco. Co tu się odwala? Gdzie one są? Na dole tu są, patrzcie, co jak sobie siedzą, nie? Jakie C G M-ki, patrzcie, tutaj jeden, tutaj drugi, pyk, ten na rowerze w ogóle, jaki normalnie, no ziomek jakie triki robi, ten tu płacze, no okej, dobra, więc Los Tacoritas, widzowie, z czapeczką taco na głowie, Meksiko, patrzcie jaka ekipa, nie? Patrzcie jaka ekipa, przepotężnie to wygląda, bardzo fajny brainrocik z Craft Machine, mamy go zrobionego, fajnie, że miałem, żeby, wiecie, zrobić po prostu.
I mamy tego, o jest! Dug, dug, dug! To ten nowy ziomal, to na pewno nowy. Los Tacoritas zrobiliśmy, a Dug, dug, dug jest z Mateo razy trzy. O gościu, ja chyba mam trzy Mateo w sumie. I wymarła baletkarka. Ej, dobra, wiecie co? Moglibyśmy to chyba zrobić. Zaraz obczaję i byśmy sprawdzili, jak działa ten Dug, dug, nie? Może być całkiem fajne. Sprawdzałem konta i okazało się, że nie mamy tej baleriny, słuchajcie. Musiałem ją usunąć, bo była dla mnie taka, wiecie, średnia. Mamy też Sigma Girl i mamy Elefanto Frigo. Dug, Duga, no byśmy stworzyli. Mam trzy razy Mateo, ale niestety no nie mam tej wymarłej, wiecie, baleriny, nie? Tej extinct baleriny. Mamy też Los Tacoritos, chociaż zrobione tak, że jest fajnie. No i jedyny minus, że no nie leci nam ta jednoprocentówka z piniaty, bo ona, widzowie, tak, ma tylko jeden procent szans, że poleci. Jak się rozwala ta piniata, po prostu ją bijecie kilka razy, ona zawsze wybucha, nie? Zauważyłem. I wtedy po prostu albo leci, albo nie leci. Można dostać tego secreta jednoprocentowego. Jestem ciekaw, czy da się go zobaczyć chociaż w indeksie, albo czy ktoś go gdzieś wrzucił. Za chwilę zobaczę, to wam pokażę chociaż, ale czekajcie, jak to wygląda. Ten Tripi Tropi to już mamy, także luzik. Czy w indeksie ona gdzieś tutaj jest? Bo to jest secret, tak? Nowy secret. No dobra, to sprawdzamy tutaj. Na pewno nie te. Ej, chyba ten może być ten. No nie wiem, czy na pewno, ale to, to, to Sahur. Obok kombinacja La Sahur i strefa gorąca w misce. Pomiędzy mamy tego to, to, to Sahura. To jestem tego pewien. Tutaj mamy jeszcze ziomka między Nuclearo Dinosauro a La Grande Combinación. I wydaje mi się, widzowie, że to jest właśnie ten nowy brainrot właśnie piniaty. Zobaczcie, ma tam marakaca takiego, czapeczkę. Ej, to pomiędzy Nuclearo Dinosauro La Grande. To jest nowy brainrot, widzowie, z piniaty. sto procent. Jestem dosłownie, no, no jestem pewien, giga pewien, że to jest to. Sprawdzałem konta, niestety, widzowie, no nic nie wyrobimy w maszynie aktualnie. No niestety, jest bieda, totalna bieda. No a tak nowości, no to wiecie, no to Secreta w sumie zrobiliśmy. On jest mega O P, no nie powiem, bo jednak ma, widzowie, trzydzieści dwa miliony, no to mało to to nie jest. I już jesteśmy bliziutko sto trylionów, widzowie, no to będzie naprawdę easy. Więc tak, no zobaczymy, zobaczymy. Jeszcze będzie Mexico Event, może nam poleci ten brainrot, ale jak coś, widzowie, to tak, to jest właśnie ten pomiędzy La Grande Combinación, a właśnie tutaj, bo mamy też to, to, to Sakura, pewnie w Craft Machine, ale tutaj, widzowie, on jest tutaj. Nuclearo Dinosauro a la Grande, to jest, widzowie, właśnie tutaj, nie? No szkoda, że nie leci. Dobra, ciśniemy dalej, słuchajcie, mamy po raz ostatni event Mexico, mamy Nyan Cata, mamy też tą czapkę Mexico i U F O na tym Lucky Bloczku. Mamy też, widzowie, Dul Dul Dula, którego też możemy sobie, oj, ogarnąć, jeżeli nie polecimy za daleko, nie? Bo za chwilę może być mały problem, widzowie. Dobra, szybciutko ciśniemy po Dul Dul Dula i jeszcze mamy tego, o, nie mam miejsca, nie mam miejsca, o bratku, nie mam miejsca, daj gorzej, daj gorzej. Jeżeli nie, nie jest potrzebny Mateo, no to w takim razie go wywalamy i co jest lepsze? Czaczechi czy Duldul? Duldul raczej, wiecie? Ten Czeczechi, no to już go miałem, nie wiem ile on ma dokładnie. No może być problem, ale dobra, mamy Duldula, który ma trzy miliony, to chyba mój najlepszy Duldul, jakiego miałem. Patrzcie, Gatatino na Janino, który ma czapeczkę na głowie. Jo, i jeszcze tutaj La Cucaracha, który złapał, widzowie, maszynę do bąbelków. Potężnie, potężnie. Tego na pewno nie potrzebuję. Gatito Takoto, to jest mega lipa, widzowie. Więc tak, możemy sobie zrobić miejsce i ostatnia piniata. Chciałbym rozbić ostatnią piniatę. Czy trafię tą jednoprocentówkę, czy jednak nie? No to mnie najbardziej ciekawi. Siostki Las, w ogóle jak to brzmi?
dwa i osiem miliona, dobra, Gatatino, ej, jak on wygląda, widzowie, ładny, ale no już go nie potrzebujemy, on jest najmniej tutaj ważny aktualnie. Niestety, no ale tak, no to nie jest już potrzebny, widzowie. Patrzcie, jaki tutaj La Cucaracha, nie? Patrzcie, Olusia bierze La Cucaracha i teraz tak, czy mamy coś jeszcze? No niestety, no piniaty nie ma. Powiem wam, że ona się respi chyba randomowo, albo czasami to nie działa i się, i się nie respi, nie? To jest najgorsze. Także tej jednoprocentówki jeszcze sobie poszukamy pewnie w innym odcinku, a tu widzowie mamy też jeszcze te lucky bloczki, mamy też Brainrot God, mamy Secreta, to wiadomo, ale otwórzmy tego z taco na głowie, znaczy taco, co ja gadam, jakie taco? Meksiko, Meksiko czapką, czyli czapeczką meksykańską, patrzcie, Los Bombinitos z czapeczką, no wygląda to pięknie, widzowie, przepięknie. I mamy jeszcze tutaj złotego Lucky Blocka admina, zobaczmy, mi by się przydało, bo wiecie, zbieram ten złoty indeks już bardzo długo, więc może coś siądzie, no Los Bombinitos to już mieliśmy, nie, więc trzeba to totalnie usunąć, nie ma to sensu. Extinct Mateo zostaje, no ogólnie widzowie, no tak, no piniaty nie widzę, także tak by wyglądał ten event, jeżeli chodzi ogólnie o event. No jestem ciekaw, czy trafimy tą jednoprocentówkę, żeby wam to pokazać, no bo wiecie, jednak może kiedyś fajnie by było to trafić. Pewnie Mexico Event będzie się odpalał, nie wiem dokładnie kiedy, ale chyba powinien się jeszcze sam odpalać, tak, tak wiecie, po tym update'cie powinien tam co jakiś czas się tak odpalić jak Galaxy, ale czy tak będzie? No nie jestem pewien.